Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Mamy dzisiaj 12 marca, godzina 6:30. Jedziemy siać saletrę amonową na rzepak w dawce 400 kg na hektar. Dzisiaj w końcu przymroziło trochę, to jedziemy spróbować, czy da się wjechać w ogóle. Nie ma tego dużo do siania, bo tylko 10 hektarów, także koło godzinki powinno zejść. No i cóż, idziemy zobaczyć. Jeszcze sprawdzę tylko ustawienia rozsiewacza. Mam taką fajną aplikację do tego z Amazone i właśnie jest dylemat co do prędkości, więc ustawię może na 14, bo boję się, że mi za dużo wyjdzie przy takiej dawce. Dziura na 43,5. Powinno być, to ustawię na 40, 43. Myślę, będzie git. 43. Płatki już mam ustawione wcześniej, bo już siałem saletrę. Tak może pokrótce opowiem o rozsiewaczu. Model ZAM 1500F z limiterem oczywiście. Talerze OM-ki 1824 nowe. Miałem tutaj jakieś OST francuskie podobno, a nigdzie do tego tabeli nie idzie dostać kompletnie. Miały wysiew 10 do 24 metrów, ale całkiem inny układ mocowania w ogóle i jakieś dłuższe te łopatki były. Te są dużo lepsze, bardziej czytelne. No, limiter hydraulicznie opuszczany oczywiście. Ostatnio płatał trochę figlów, bo nie trzymał kurek, co dokręca to i się przestawiał i nie wysiewał mi dobrze. Jestem ciekawy, czy teraz będzie ok, bo mam ustawione go dokręcone. Także jedziemy zobaczyć.
Do 16 kwietnia 2019 roku.
W tym czasie będziemy mogli też liczyć na
Tak.
1 marca już siałem na rzepak z saletrosem w dawce 300 kg na hektar. Rzepak już pięknie sadza. Widać, że brakowało mu tego azotu, już odbudowuje liście. Szczególnie widać po kłudze. Rohan tak troszeczkę dłużej się z tym zbiera, ale już widać efekty tego azotu. Zaraz zobaczymy. O, dosyć konkretny przymrozek. Jeszcze się biało zrobiło. Sąsiad już widziałem od piątej szaleje z rozsiewaczem. Ja nie mam aż tyle do siania, także nie spieszyło mi się aż tak. Jeszcze przymrozek trzyma. Także nie ma co się spieszyć. Jeszcze puścimy limiter. Oj, będzie mokro chyba. Coś czuję. Opuścił się, czy się nie opuścił? Właśnie to jest. Muszę sprawdzić. Czasami tak. Nie opuścił się do końca, no. Teraz się opuścił. Mam to tak dziwnie ustawione, wiem. Powinno być to na jednej hydraulice jakoś, albo tutaj z zaworem w środku, ale rozsiewacz rok temu dopiero kupiliśmy, także na razie to jest tak jest dobrze. Także lekki rozpęd wziąć. Oj. A tak, i można zaczynać. Ja jechał tak około 15 na godzinę. No, dosiewa limiter ładnie. Ostatnio się przestawiał. W całej skali na maksa po prostu uciekał i się przesuwał. Chociaż mimo, że ręką nie szło go ruszyć. I nie dosiewał mi kompletnie do granicy. Także była obawa, że znowu tak będzie robił, ale trzymał mocno, także nie ma szans. Wczoraj chciałem w sumie zacząć siać, ale przymrozek był słabszy i troszeczkę zaczęło wiać. Dzisiaj jest pięknie bezwietrznie. Można spokojnie jechać. Tutaj mam odmianę Rohan. Sianą w ilości 45 sztuk na metr. No wyszło troszeczkę nawet gęściej, myślę, ale ładnie to wyglądało na jesień.
Myślę, że w przyszłym roku bym się pokusił zejść z obsadą do 35 nawet, albo i do 30, bo mówię, wyszło na ciut za gęsto. Ale nie jest źle. Znaczy, gęściej sialiśmy rzepaki, a w tym roku mówię, spróbuję troszeczkę rzadziej zasiać i nie żałuję szczerze. No już widać dużo tych zielonych liści, teraz przymrozek trochę chwycił, ale jest już różnica w porównaniu z 1 marca, a raptem jest dobry tydzień. Także warto było posiać szybciej ten azot. Tutaj jest odmiana Kuga już, poprzek. No, lepszy wigor ma dużo jak Rohan, widać dużo więcej tych liści zielonych. Szybciej się regeneruje po zimie. Tutaj oblecę pierw naokoło. Ładnie zmarzło jest. Nie ma obaw. Nie chce mi się później limitera opuszczać znowu. Lecimy. Na zboże już też mam wszystko posiane, także miejscami nie szło wjechać tutaj na przykład na górach. Parę kolejn niestety, ale cóż, trzeba było wjechać. Teraz myślę, by było jeszcze gorzej, bo ostatnio napadało 20 litrów ponad wody. Także ostatnio jak byłem w niedzielę na górach tam to dosyć było mokro, woda nawet stała miejscami. Objedziemy naokoło. Mam nadzieję, że mi starczy do końca. 400 kilo to trochę ucieka z tej dziury. Także nie nagrałem nic z siewu na zboża, ponieważ trochę na spontanie to wyszło i nie miałem czasu, żeby kamerkę zabrać. Także mówię, nagram coś z rzepaku. Teraz planuję jedno pole dokrzewić pszenżyta. Tylko zrobi się cieplej oczywiście. Albo będzie do zaorania, nie wiem. Jest hektar słabszej plantacji na piątej, szóstej klasie. Nie wiem, czy jest sens to ruszać, czy nie. Troszkę za rzadko tam wyszło. Ale cóż, zobaczymy od temperatury, czy będzie coś to rosło, czy nie. Włączymy limiter. Hydraulika. I z góry. O, jeszcze trochę zostało. Powinno styknąć na końcówkę. Ścieżka długa, dosyć, bo 500 metrów gdzieś.
Ścieżki mam 21 metrów. Wcześniej 18, ale zmieniliśmy opryskiwacz również i plan był taki, żeby na 3-metrowy siewnik pasowało. To na 18 trzeba albo z półki zatrzymać, albo najeżdżać. Za dużo zabawy z tym było. Teraz to inna kultura trochę pracy, <laughs> to się mówi. No kuga tak samo była siana. 45 sztuk na metrze, miejscami wyszło bardzo gęsto, szczerze mówiąc. Ta odmiana dużo miejsca potrzebuje, bo się dosyć rozwala. Chyba było tam placów takich gęstszych, ale to też wina samosiewu, bo też staramy się nie uprawiać za często rzepaku po rzepaku. Jest to i tak 3 lata przerwy na danym polu, także nie jest to aż tak mało. Myślę, no zaleca się 4. Tutaj w zeszłym roku kiła mi wystąpiła, myślę, bo korzenie były podgnite na jesień z takimi bąblami tu w jednym miejscu. Bałem się, że to przejdzie tutaj na tą plantację. Też spotykałem pojedyncze rośliny właśnie w tym roku. Ale zobaczymy, co się w następnych latach będzie działo, bo nie będę tu szalał z jakimiś środkami na kiłę czy odmianami, bo też jest to koszt. Ale tylko było to w jednym miejscu, także myślę, obawy mogły być niepotrzebne. Mógł też być to objaw żerowania gnatarza rzepakowca. Możemy napełnić i będziemy siać dalej. Około godzinki mi to zejdzie, więc będzie dobrze. No myślę, dzisiaj to na tyle. Widzimy się w następnym filmie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę. Dzięki, do zobaczenia, cześć.